Nie, zginiesz, zginiesz.
Widzę, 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 widzę.
On cię zesna... Nie, nie, odsuń się, odsuń się.
Nie zginę, nie.
No nie, uciekaj.
Nie trafi mnie!
No trafił cię!
A! Jak on tak to robi? Cheater!
<laughs> Nie, po prostu ty jest...
Nie, diamont to był diamont, nie ma co.
Nie, nie, nie. Nie, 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 po prostu ty jesteś gównem, daj exit.
Nie wiem, policję, pierw lutuję, potem policję biorę, bo muszę broń mieć się.
Typy już mnie podjeżdżają. Łowiak po kasku wyrwał.
Snajpereczkę mam.
A ta snajperka to gówno.
Nigdy nie strzelałem. Trzecia wojna światowa.
Dostałem po headzie.
Będę autkiem jechał. Pełniki ci przyniosę.
Ktoś mnie podjeżdża.
Jak się odpalało auto? Jak się auto odpalało? A, spacja. Nie, jak się?
Dwóch leży.
Nie masz chłopu. Tam sam.
Widzę. No nie, no no! No nie mogę tak grać, no.
Ale kurde, zrobili nam heady.
Ciebie też zabili.
No, tak. Nie, musimy razem być obok siebie. Masz karabinek?
Po czym ja?
Bo ja mam pompę.
Ja mam <laughs> rewolwer. No chodź, musimy biegnąć.
No to coś zrobisz mu.
Musimy biegnąć. Tam miałeś pistolet. O, jedzie.
Walić pistolet, to nic nie zrobi.
Dostał heada! Dostał heada! <laughs> Dostał one shota!
Idzie się, puszuje, puszuje. Dostał. Armora nie ma. Chcę ci pomóc. Chodź tu.
Leży.
A?
Nie, kolejny! Zapomniałem, że to było!
Ale porobiłem, dobra, wygrywam to.
Dobra. Ja idę po ciebie. Ale wszedł tapik. Sebuś! Juicy kill! Miałem Diamonda na składach, ale nie. To, co się nie gra długo, to się zapomina. <laughs> O, gnojek mały, zabił mnie, to właśnie on mnie zabił.
On się zabił?
Czyli jeszcze, no jeszcze jego kolega jest jeden. Chyba że on go zabił.
Ty, co jest?
Aha, zabił go, czyli jesteś tutaj sam.
Chłop się nie spodziewał. Mi się wydaje, że on mnie szukał, ale nie wiedział, gdzie jestem.
Myślisz, że on tak blefował, że nie wie, gdzie jesteś?
Myślę, że on ogółem nie wiedział, gdzie jestem.
Idzie ci chłop.
Ogółem. Pamiętasz, co graliśmy na dwa rewolwery w eku?
No.
A to nadal działa? Czekaj. Aż sprawdzę z ciekawości, czy to nadal działa. Tak wiesz.
Profilaktycznie. Ej, do ciebie?
Nadal działa!
Działa to?
No?
Dalej można taki ala full auto robić?
Tak! No wiem. Został. Nie no, lołek mu został! 50 HP.
Gdzie jest? I mu spieszyłem z pistoletu, mam lagi.
Pompa. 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 Pompa.
Nie, spoko. On go tak bejtuje, żeby poszedł.
<laughs>
Patrz. Główkę wystawiam tylko. <laughs> Gnoju. Myślisz, że będzie chciał spuszować? Powoli?
Myślę, że powoli.
No chodź, Andrzejku, no podejdź.
Weź z niego tak od boku na chwilę wychyl strzeli i się schowaj, nie? O! Oho! O!
Kolega przyszedł.
Nie, to nie jest jego kolega!
Nie, to nie kolega.
No dawaj, teraz go puszczujesz pompy. Na prawo.
Nie ma go.
Wybieg do serio? Wybieg?
To jest, to jest.
Nie, tu jest. Na prawo. Na prawo!
Nie!
No, zwaliłem.
Miał armorka! Ale jestem słaby w tą grę.
Po kewiku, znaczy po hełmie. Aha, dostałem tu heada.
Dostał. Dostał.
Oj, po headzie mi strzelił.
Też tak dostałem.